Extreme City generalnie już w Siewierzu prowadzimy piąty rok, mogę powiedzieć, od 2014 roku zaczęliśmy. Zawsze nam się miło tu przyjeżdża i dlatego co roku prowadzimy takie szkolenia 3-godzinne, co tydzień, w każdy poniedziałek w tym roku od 11 do 14. I to są trzy grupy. Zawsze sobie dzielimy na podstawową grupę na pierwszej godzinie, druga grupa to już jest średnio zaawansowana, czyli tacy, którzy już potrafią się poruszać po skateparku, nawet jakieś triki, ewolucje zrobić, no i trzecia zaawansowana. Jest dużo dzieciaków, wiadomo, staram się dzielić tak, żeby było fajnie i żeby wszyscy mogli skorzystać.
Już kilka razy się wyglebiłam, ale instruktor jest bardzo fajny i jestem na razie w pierwszej grupie i myślę, czy nie pójść jeszcze do drugiej na godzinę.
Ostatnio byłem tutaj na skateparku z moją babcią. No, jeździłem sobie, właśnie mój kolega powiedział, żeby przyjechać tutaj, bo uczą tutaj jeździć. I właśnie przyjechałem się tak pouczyć tutaj na hulajnodze, bo jestem tak początkującym.
No tak, często, co rok w wakacje przyjeżdżam, już się nauczyłem double tail whipa, różne tam rurki, board slide'y, backlipy.
Jestem pierwszy raz na takich zajęciach i nie wiedziałem, że będzie Olaf, no ale fajnie, że jest i mnie pewnie nauczy jakichś nowych trików.
I tak jak rozmawialiśmy, ci instruktorzy też tutaj przyciągają, bo to są osoby znane w środowisku.
Tak, to są jedni z najlepszych w Polsce nie tylko instruktorów, którzy mają też i doświadczenie, i licencje, ale generalnie zawodnicy, którzy jeżdżą na co dzień, dla siebie trenują, no i startują w dużych zawodach i tak naprawdę często je wygrywają w Polsce i poza.
Ja zachęcam i zapraszam do samego końca wakacji, w każdy poniedziałek od 11 do 14.